Syntezy D D S na moim kanale to jeszcze nie było, dlatego zapraszam serdecznie na film. Projektów syntezy D D S w internecie jest od groma, na różnych wyświetlaczach alfanumerycznych, graficznych, z różnymi modułami generatorów i tak dalej, i tak dalej. Ja wybrałem taki, do którego po prostu miałem części, także użyjemy tego wyświetlacza, generatora, Arduino Nano, może być Uno Micro i tak dalej. Encoder, no ten musiałem dokupić i zmontuję to na płytce stykowej. Z zwykłymi kabelkami zobaczymy, jak to będzie działało. Moduły powtykane, to bierzemy druciki i trzeba wszystko teraz ładnie okablować. Zmontowane. Wprawne oko zauważy, że nie dałem tych dwóch kondensatorków przy encoderze, ale no, zrobiłem to celowo. Jeżeli chcecie zrobić taką syntezę, która rzeczywiście Wam będzie do czegoś służyła, to koniecznie je dajcie. Chodzi o to, znaczy one pomagają w tym, że przy przełączaniu, kręceniu encoderem nie będziecie mieli jakichś fałszywych przełączeń. Także jeżeli to nie jest tylko na test, to te kondensatorki dajcie. Trzeba podłączyć teraz Arduino do komputera i zaprogramować. Otwieramy program w Arduino I D E. No i oczywiście najpierw musimy w narzędziach wybrać naszą płytkę, jaką mamy, w moim przypadku Nano, ze starym bootloaderem i oczywiście port C O M, do którego jest ta płytka podpięta, jaki nam się utworzył. Następnie kolejna ważna sprawa, biblioteki. Pierwsza biblioteka Wire jest w zestawie, natomiast pozostałe musimy sobie pobrać. Pokrótce tylko powiem, wchodzimy na stronę, pobieramy zipa, rozpakowujemy go do katalogu na dysk no, C najprawdopodobniej, tam gdzie mamy dokumenty, w katalogu Arduino i do katalogu Libraries. I to wszystko. Te cztery pliki trzeba pobrać w formie zip i rozpakować do katalogu z bibliotekami. Czy wszystko działa? Bierzemy zweryfikuj, czekamy na skompilowanie programu. Jeszcze momencik i zaraz będziemy wiedzieli, czy udało się go skompilować, czy nie. Tak, udało się skompilować, więc możemy go spokojnie wgrywać płytkę. Klikamy strzałeczkę wgraj. On oczywiście się ponownie skompiluje i wgrywa do naszego Arduino. Jak pojawi się nam napis, że program wgrany, możemy płytkę już od kompa odłączyć. Ładowanie zakończone. OK. Załadowałem i myślałem, że nie działa, ale działa. Jak się przyjrzycie, to na tym wyświetlaczu są napisy. To nie jest sprawa folii, folia jest przezroczysta, ale ten wyświetlacz po prostu źle działa. On ma tak słabe podświetlenie, że tutaj nic nie widać. Włączyłem oczywiście zasilanie bezpośrednio, żeby zobaczyć, czy coś to zmieni. No nie, niestety nie, także muszę zamówić nowy wyświetlacz. Chwila autoreklamy. Jeżeli podoba się to, co robię, zapraszam do subskrybowania kanału, włączenia powiadomień, nakarmienia pana algorytma YouTube'owego, algorytma Komentarzami. Pan algorytm jest zawsze głodny. Jeżeli ktoś chciałby, może także zostać moim patronem, czy postawić mi kawę. A co do wyświetlacza. Próbowałem walczyć z tym wyświetlaczykiem jeszcze software'owo, ale no niestety to już jest elektrośmieć. Po wymianie wygląda to w ten sposób, nawet w tym ostrym świetle. Od góry mamy ustawioną częstotliwość domyślną, na której ma się włączać, możemy zdefiniować. Następnie krok. Krok jest jeden kilo, pięć kilo, dziesięć kilo, jeden mega, jeden herc, dziesięć herców i nie ma sto herców, ale to można sobie samemu zmodyfikować w programie. Częstotliwość pośrednia, jeżeli jakąś wpiszemy, to będzie tutaj wyświetlona. Jeżeli troszeczkę Wam miga ten ekran, nie wiem jak to będzie w kamerze, to dlatego, że troszeczkę nachodzi się częstotliwość odświeżania ekranu z klatkażem kamery i to na kamerze może troszeczkę migać, ale tutaj jest wszystko w porządku, tak jak się patrzy gołym okiem. Musiałem dodać te dwa kondensatorki jednak przy encoderze, te dwa, bo bez nich to ten encoder tak sobie chodził, nie chodził, że tak powiem. I teraz tak, sam D D S chodzi od jednego megaherca do stu dwudziestu megaherców. Zostałoby tylko tutaj dać jakiś dziennik napięcia na wyjściu, w zależności jaki poziom napięcia V F O potrzebujemy na mieszaczu. I można by jeszcze zrobić ewentualnie jakieś modyfikacje, czyli na przykład ograniczyć częstotliwość na przykład od siedem do siedem przecinek dwa megaherca, czy tylko na pasmo osiemdziesięciometrowe, czy no co by tam człowiek chciał. Można dodać dwa przyciski A przez B i A równe B, czyli V F O A, V F O B i przycisk, który zrównuje te częstotliwości. No tutaj już można puścić sobie wodze fantazji. I to było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.